Nowy Battlefield nie będzie miał przypisanych broni do klas. Twórcy komentują decyzję po fali krytyki części graczy. Deweloperzy zajmujący się Battlefieldem 6 opublikowali nową aktualizację społecznościową dotyczącą systemu klas. Niestety gracze, którzy liczyli na powrót do klasycznego przypisania broni do konkretnych klas postaci, są rozczarowani zmianami. W starszych odsłonach serii karabiny szturmowe były zarezerwowane dla klasy szturmowca, pistolety maszynowe dla inżyniera, karabiny maszynowe dla wsparcia, a karabiny snajperskie dla zwiadu. W Battlefieldzie 2042 DICE zerwało z tym podejściem, pozwalając graczom używać dowolnej broni w dowolnej klasie, co wywołało ogromną krytykę. Wiele osób sądziło, że to jednorazowy eksperyment, jednak Battlefield 6 powiela ten sam kontrowersyjny system. Pomimo licznych próśb społeczności o powrót do klasycznego modelu, twórcy pozostają nieugięci. W oświadczeniu Battlefield Studios czytamy: Otrzymaliśmy sugestie dotyczące przywrócenia wcześniejszych rozwiązań i lub ograniczenia broni. Bierzemy je pod uwagę w naszych wewnętrznych dyskusjach, ponieważ dążymy do połączenia nowych i doświadczonych graczy w jednej wspólnej wizji Battlefielda, takiej, która wspiera współpracę zespołową i buduje wspólne zrozumienie naszych systemów na przyszłość. No cóż, społeczność graczy pozostaje podzielona. Jedni cenią swobodę, inni obawiają się utraty tożsamości poszczególnych klas i chaosu na polu bitwy. Jakie jest wasze zdanie w tym temacie?